Arianie, a właściwie bracia polscy, to radykalny odłam reformacji, który wyodrębnił się z kalwinizmu w początku lat 60. XVI wieku. Nazywani byli również chrystianami lub socynami. Arianie kwestionowali fundamentalny katolicki dogmat Trójcy Świętej i stąd obdarzono ich też mianem antytrynitarzy. Nazwa Arianie miała związek z postacią Ariusza, starochrześcijańskiego teologa i poety z Aleksandrii, który głosił poglądy bliskie późniejszym braciom polskim. Z dzisiejszego punktu widzenia szerzący się od drugiej dekady XVI wieku protestantyzm był to wyrosły na bazie przekonań religijnych intelektualny trend filozoficzno-społeczny, któremu ulegały postępowe, otwarte na nowości grupy społeczeństwa. Kryzys doktrynalny i etyczny, który dotknął w tym czasie Kościół rzymskokatolicki, wywołał w końcu potrzebę odnowy życia religijnego w ramach zreformowanej doktryny. Pojawił się Marcin Luter, który porzuciwszy klasztor i kapłaństwo, w 1517 roku zaprezentował reformę zasad wyznaniowych. Symboliczne wywieszenie przez niego na drzwiach katedry w Wittenberdze 95 tez zrozumiano jako sprzeciw wobec stanu istniejącego i właśnie potrzeby naprawy zła. W rezultacie doszło jednak do poważnego rozłamu w Kościele rzymskokatolickim. 62. teza Lutra wskazywała Biblię, czyli Pismo Święte, jako wyrocznię w sprawach wiary. Nowo powstające odłamy wyznaniowe łączyło przede wszystkim uznanie Pisma Świętego jako fundamentu wiary. Natomiast różnił ich wybór wersji świętych ksiąg oraz sposób interpretacji ich tekstów. Bracia polscy przyjęli kanon zawarty w Prologus Galeatus świętego Hieronima, zwany pod nazwą Wulgaty. Istotnym narzędziem walki reformatorów Kościoła były sławne, rozliczne dysputy teologiczne. Prezentowano swoje przekonania i próbowano udowadniać ich wyższość nad innymi podczas licznych sporów i dyskusji, zarówno we własnym gronie, jak również w żarliwych potyczkach słownych z przeciwnikami, to jest jezuitami, zakonnikami powołanymi w 1534 roku do służenia papieżowi. Ważną formą wypowiedzi protestantów stały się liczne wydawnictwa. W szeregach braci polskich działali wybitni pisarze i teolodzy, wyróżniający się poziomem intelektualnym jak Andrzej Frycz-Modrzewski, Faustyn Socyn, Piotr z Goniądza, Erazm Otwinowski, Szymon Budny, Marcin Czechowic, Jan Niemojewski oraz nasz wielki poeta renesansu Mikołaj Rej z Nagłowic. Część z tych autorów trafiła na kartę niesławnego polskiego Indeksu Ksiąg Zakazanych.
Główne ośrodki działalności Arian w Polsce to między innymi Raków, Pińczów, Kraków i oczywiście Lublin, z którego nowe trendy promieniowały do okolicznych miejscowości jak Lubartów, Bełżyce, Kock, Babin, Piaski i wiele innych, w grupie których znalazł się również Wojciechów. W miejscach tych funkcjonowały szkoły, w których popularyzowano nowe prądy reformatorskie. Szczególnie ceniona była szkoła lubartowska. Lublin i Lubelszczyzna w XVI wieku miały mocną pozycję gospodarczą, a rangę miasta wzmacniała do tego obecność Trybunału Koronnego od 1587 roku. Mieszkańcy zdolni i gotowi byli do przyjęcia nowych trendów napływających z zachodu. Niesamowite, ale jeszcze przed wystąpieniem Lutra podobne poglądy jak on głosił Biernat z Lublina, poeta, tłumacz, bajkopisarz, żyjący wcześniej, w latach 1465-1529. W 1560 roku odbył się synod w Bychawie, podczas którego podjęto decyzję o osadzeniu w Lublinie ministra zboru i wskazano na tę funkcję Stanisława Paklepkę, Paklesius. Jako młody człowiek kształcił się najpierw w Akademii Krakowskiej, w Bazylei i Zurychu. Po powrocie do Polski był suspectus, podejrzany, arianizmi. Od 1563 roku opowiadał się już otwarcie za doktryną ariańską. Zasłynął z wypowiedzi kwestionującej doktrynę Trójcy Świętej. Pierwszą siedzibą zboru w Lublinie, a zarazem mieszkaniem jego ministra, była kamienica starosty lubelskiego Stanisława Tęczyńskiego, nieistniejąca już od czasu zajęcia terenów w okolicach obecnej wieży trynitarskiej przez sprowadzonych z Rzymu do walki z reformacją jezuitów. Wykupili oni pod koniec XVI wieku rozległy teren przy murach miejskich, wystawiając kościół, obecna archikatedra, i rozległe kolegium ze szkołą. Po raz pierwszy prezentujemy tu pochodzący z początku XVII wieku plan zabudowań jezuickich z oznaczeniem w języku łacińskim wejście do świątyni Arian, Ingressus in Ariani Templi. Taki przekaz graficzny jest naprawdę unikalny. Dokument przechowywany jest na Uniwersytecie Lwowskim. Z tego powodu zbór przeniesiono do sąsiedniej kamienicy, pani Jakubowej z Suchodolskich Ostrowskiej. W końcu znaleźli Arianie schronienie w domostwie Stanisława i Zofii Orzechowskich, dzisiejszym Pałacu Biskupim.
Pomimo że oceniamy ideologię protestantów jako postępowy ruch intelektualny, nie obywało się bez dość prymitywnych manifestacji sprzeciwu wobec katolików, o czym świadczy na przykład eksces, który miał miejsce w Lublinie w oktawę Bożego Ciała roku 1564, gdy Arianin, poeta i podróżnik Erazm Otwinowski napadł na księdza prowadzącego procesję z kościoła jezuitów, obecna archikatedra. Wyrwał mu monstrancję, a rzuciwszy ją na ziemię, podeptał. Uznał bowiem tę uroczystość za akt neopogański. Efekty socjotechniczne stosowane przez Kościół rzymskokatolicki były stałym środkiem oddziaływania na ludzi w dobie baroku. Kapiące dookoła złoto, wzmożone oświetlenie, zapach kadzidła. Zapewne to sprowokowało obecnych tam Kalwinów. Takimi ekscesami protestanci zyskiwali wśród katolików potępienie i miano heretyków. Część społeczeństwa jednak podziwiała te zuchwałe czyny, a wśród nich znalazł się nawet Mikołaj Rej, który będąc sam Kalwinem, bronił takich występków. W słynnych epigramatach Zwierzyniec chwalił Marcina Lutra jako tego, który podjął się powrotu Kościoła do pierwotnych, czystych zasad. Zbór lubelski podupadł organizacyjnie po śmierci Paklepki i nie zbierano się aż do 1570 roku. Ponowna aktywność Arian wywołała wówczas zaniepokojenie Kościoła katolickiego i samego monarchy, który wydał mandat zakazujący osiedlania się w Lublinie innowierców, ku czemu argumentując chęcią zaprowadzenia spokoju w mieście, przychyliła się Rada Miejska. Tymczasem Jan Niemojewski i Marcin Czechowicz, przywódcy lubelskiego zboru, niezmordowanie głosili radykalizm społeczny, który wywoływał zażarte spory. Pacyfizm, równouprawnienie kobiet, równość społeczna, którą głosili, nie uzyskiwały niestety wówczas powszechnej aprobaty. Osłabienie ruchów protestanckich pod koniec XVI wieku i na początku XVII wywołało zintensyfikowanie akcji kontrreformacyjnych. Teraz nie słowem, lecz siłą próbowano zmusić przeciwników. Stosowano szykanowanie prawne i społeczne. Nie brakowało ataków fizycznych, jak m.in. napaść na grupę protestantów w pałacu Tarłów nad Czechówką, podczas której padły ofiary śmiertelne. W początku XVII wieku na mocy wyroku Trybunału Lubelskiego skazano na śmierć seniora zboru protestanckiego, którego cudem wybroniono za wdaniem się panów ewangelickich.
Gmina lubelska w początkach XVII wieku musiała przenieść się do pobliskich Piask, które zyskały dodatkowy człon nazwy luterskie i stały się odtąd głównym ośrodkiem protestantyzmu na Lubelszczyźnie. Egzystowały tu przez lata od przełomu XVI-XVII wieku aż 5 wspólnot religijnych: rzymscy katolicy, arianie, luteranie, kalwini i wyznawcy judaizmu. Luteranie i kalwini pozostawali w najbliższych relacjach doktrynalnych, a ich kościoły sąsiadowały ze sobą. Kalwini działali w Piaskach najdłużej, coraz bardziej ograniczeni i atakowani przez Kościół katolicki. Murowany w 1783 roku z fundacji Teodora Suchodolskiego Kościół kalwiński przetrwał w ruinie do naszych czasów. W XVII-XVIII wieku arianizm na Lubelszczyźnie zaniknął. W Babinie, miejscowości odległej od Bełżyc o 5 kilometrów, właściciel majątku, Kalwin Stanisław Pszonka wraz z Piotrem Kaszowskim, fundatorem zboru kalwińskiego w Wysokiem, założyli w drugiej połowie XVI wieku szlachecką grupę towarzysko-literacką na wzór popularnych w Europie zabaw karnawałowych, tworząc groteskowe państwo, w którym urzędy sprawowali przyjaciele i sympatycy. Z grupą tą, którą tworzyli Kalwini, zaprzyjaźnieni byli tacy luminarze jak Mikołaj Rej, Jan Kochanowski, Stanisław Orzechowski, pisarz, Marcin Bielski, kronikarz. Przetrwała aż do drugiej połowy XVII wieku. Jan Matejko namalował obraz Rzeczpospolita Babińska w 1881 roku, ukazując barwne towarzystwo bywalców Babina w zbiorowym portrecie. I oto możemy poznać wizerunki szlachty zaangażowanej w ruch reformatorski, ufając Matejce, że wykorzystał do ich portretowania przekazy historyczne, co jak wiemy, było cechą jego warsztatu. Trzeba było doczekać epoki oświecenia, żeby ewangelicy mogli powrócić do Lublina i oficjalnie zbudować w latach 1785-1788 swój kościół. Wzniesiony został przy ulicy Ewangelickiej staraniem samych wiernych i przyjaciół luteran lubelskich. Klasycystycznemu obiektowi towarzyszy unikalny cmentarz przykościelny z przykładami cennej rzeźby sepulkralnej. Działalność luteran na terenie miasta stanowiła i nadal stanowi pokaz integracji i działania na rzecz dobra publicznego, tak jak to czynili ich przodkowie przed wiekami.
Jednym z ważnych ośrodków protestantyzmu na Lubelszczyźnie był Wojciechów, wieś położona około 30 km na zachód od Lublina. W XVI wieku jej właścicielem był Stanisław Spinek herbu Prus. Zamożny szlachcic, umiejętnie pomnażający rodzinny majątek, między innymi poprzez udane transakcje handlowe zbożem, które spławiał do Gdańska. Poeta Mikołaj Rej, sam będąc Kalwinem, z uznaniem wypowiedział się w jednym ze swoich epigramatów w zborze pod tytułem Zwierzyniec na temat rodu Spinków. Po śmierci, która nastąpiła w 1579 roku, pozostawił spadkobiercom liczne dobra. Dzieciom wsie Podole, Wzgórze, Palikije, Chmielnik, Będki, Miłocin, Łupki, Książ, Górę, Kierz i miasteczko Bełżyce, a wdowie dożywocie na Wojciechowie. Pisana historia Wojciechowa sięga około połowy XV wieku, kiedy to Jan Długosz wymienia właściciela Jana Szczekockiego herbu Odrowąż oraz odnotowuje istnienie kościoła parafialnego. W 1560 roku Arianie Stanisław Spinek wespół ze skoligaconymi Orzechowskimi, właścicielami Bełżyc, zburzyli tę świątynię i założyli zbór w ufortyfikowanej, murowanej z kamienia wapiennego wieży, którą z czasem poczęto nazywać ariańską. Siedziba ta o unikalnej formie średniowiecznej wieży mieszkalnej sprzed połowy XVI wieku została przez Stanisława Spinka zmodernizowana i w części zaadaptowana na kaplicę innowierczą, zajmującą drugą kondygnację naziemną. Wojciechów od dawna robił duże wrażenie na przyjezdnych. Stąd opis wieży i całego założenia znajdował miejsce nie tylko w krótkich artykułach, ale nawet sam Stefan Żeromski wykorzystał jego dzieje w powieści Nawracanie Judasza. Zachował się austriacki plan Wojciechowa, wykonany przez Friedricha von Miga. Plan obarczony jest błędami, na przykład narys wałów przy wieży oparty jest na sześcioboku, co nie jest zgodne z prawdą, bowiem jest to plan czworoboczny. I taki dokumentuje inny przekaz z połowy XIX wieku. Opis starożytności Kazimierza Stronczyńskiego. Według przekazów kolejni posiadacze majątku stracili go na skutek przegranej w karty. Posiadłość została zlicytowana. Dwór przejęła gmina. Wieża wykorzystywana była na spichlerz, a w słynnej do dzisiaj kuźni działał dzierżawca, kowal Stadnicki.
Ostatni właściciele po rozparcelowaniu gruntów wieżę wraz z otaczającym terenem przekazali Towarzystwu Opieki nad Zabytkami Przeszłości. Po 1907 roku prace konserwatorskie prowadził architekt Jan Koszczyc-Witkiewicz. Kolejno w latach 50. XX wieku oraz współcześnie doprowadzono obiekt metodami konserwatorskimi do znakomitego stanu, przeznaczając na Dom Kultury. Wieża ariańska, ziemny obwód obronny, relikty pierwotnego muru obronnego z zachowanymi strzelnicami kluczowymi, pozostałości folwarku, kościół drewniany z XVIII wieku połączony prostoliniową aleją kasztanowcową z pięknie położonym XIX-wiecznym cmentarzem. Wszystko to stanowi o wyjątkowości dziedzictwa kulturowego Wojciechowa, zasługującego na pieczołowitą opiekę i szeroką popularyzację.